Pozycja Cooka. Ćwiczenie pierwsze. Siedząc, załóż lewą nogę na prawą, tak aby kostka oparta była na kolanie. Prawą ręką obejmujemy lewą stopę pod palcami. W takiej pozycji należy siedzieć przez minutę z zamkniętymi oczami. Ćwiczenie drugie. Usiądź normalnie, opierając stopy o podłogę. Dłonie ułóż tak, aby dotykały się czubkami palców. W tej pozycji siedź przez minutę z zamkniętymi oczami, głęboko oddychając. Ćwiczenie to wspomaga koordynację lewa, prawa strona oraz rozluźnia. Pompowanie piętą. Oprzyj się rękoma o stół lub krzesło. Ciało lekko pochyl. Wysuń jedną nogę do tyłu i oprzyj na palcach. W trakcie wydechu dociskaj piętę do ziemi. W czasie wdechu rozluźnij mięśnie i unieś piętę do pozycji wyjściowej. Powtórz ćwiczenie 3 razy na każdą stronę. To ćwiczenie zwiększa motywację i rozluźnia, wpływa na wymowę i zdolności językowe oraz czytanie ze zrozumieniem.